To niezwykła rzadkość o tej porze roku spotkać ten koreański gatunek. Mamy więc wyjątkowe szczęście, że możemy go obserwować w Defenderze podczas odpoczynku. To R P H dwanaście w bardzo rzadko spotykanej odmianie Biała Furia. Wyjątkowo majestatyczny, stworzony dla jeźdźców i jeźdźczyń, którzy niczym dawni pogromcy smoków ujarzmiają prędkość i pragną poczuć opływający głowę wiatr. Jazda w tym kasku to jak podróż na grzbiecie latającego stwora, pełna wolności, surowej potęgi i naturalnej elegancji. Nie sposób znaleźć tego nigdzie indziej. Obserwujemy legendarnego smoka prężącego swoje aerodynamiczne kształty. Ten gatunek ma wyjątkowo opływową skorupę, która przecina powietrze z dużą łatwością. Skorupa zbudowana z sześciu warstw najtwardszych, wyselekcjonowanych materiałów. Stanowi pancerz gotowy stawić czoła najgroźniejszym siłom. Koreańscy smokoznawcy nazwali ten pancerz P I M EVO. W rzeczywistości to misternie utkane połączenie włókien szklanych, organicznych, węglowych i aramidowych. To jak zbroja pradawnego smoka, odporna na każdą przeciwność losu. Chroni każdego, kto odważy się włożyć ten kask na głowę. W tej niepozornej bryle skrywa się wydajny system wentylacyjny. Pozwala swobodnie czerpać powietrze niczym ogromne smocze płuca. Cztery wloty powietrza i trzy wyloty powietrza działają harmonijnie, zapewniając swobodny przepływ. Wyściółka kasku jest aksamitna. Zapewnia komfort oraz ochronę w trudnych warunkach. Antybakteryjna i oddychająca. Otula głowę, dopasowując się do niej jak druga skóra. Aerodynamiczny kształt z gładką powłoką, który minimalizuje opór powietrza. Starcy powiadają, że szum powietrza jest tutaj zredukowany do minimum, co zapewnia większy komfort. Doskonały wzrok zapewni wizjer wyposażony w filtr U V. Wizjer zapewnia wyjątkowo szerokie pole widzenia, co jest szczególnie ważne podczas dynamicznej jazdy. Widzi wszystko, niezależnie od warunków. W ostrym słońcu może skorzystać z dodatkowego wizjera przyciemnianego. Ten osobnik przystosował się również do wilgotnych warunków, gdyż jego wizjer wyposażyć można w skuteczny w tej materii pinlock. Pivot Ratchet System pozwala na szybką wymianę wizjera. Szybko i sprawnie, by nie tracić cennego czasu. Dzięki temu każdy użytkownik H J C R P H dwanaście może mieć pewność, że jest przygotowany na każde wyzwanie. Zapięcie D D zapewnia solidne i niezawodne połączenie, nawet gdy przyjdzie stanąć twarzą w twarz z żywiołem. Biała Furia korzysta z systemu ochronnego, wypinanych poduszek policzkowych. Wszystko, by zadbać o zdrowie jeźdźca i jeźdźczyni.
H J C R P H dwanaście to nie tylko kask sportowy, to twój niezastąpiony towarzysz. R P H dwanaście prowadzi każdego jeźdźca przez wiatr, burzę i każdy zakręt aż po horyzont, gdzie ziemia spotyka się z niebem. Wskazówki, gdzie możecie spotkać Białą Furię, zostawiam w opisie do tego filmu. Powodzenia w szukaniu odpowiedzi na pytanie, jak wytresować smoka.